Jesteśmy, widzowie. Niestety nie pokażę wam lokalizacji. Tyle możecie widzieć, to tylko drzwi. <laughs>
No, już. O kurwa, spałem.
Spałeś?
No, a co mam robić? Jak was nie ma cały dzień. Jutro klucze mi daj. Bo rano idę do opieki, do urzędu.
Tak.
Co?
Do dupy.
A co będę tu siedział cały dzień? Daj mi spokój, kurwa, z tym siedzeniem. Kurwa, ujebane.
Puszkę weź.
Co?
Przynieś ten.
Co?
Farek.
Co?
Nie podgłaszaj tego. Teraz.
Czekaj, muszę sobie zapalić.
Nie teraz.
A kiedy? Kurwa, cały dzień was nie mam, że ja będę tu siedział dniami i nocami. Ja muszę połazić, pozałatwiać swoje sprawy i tyle. Nie będę siedział całymi dniami. Muszę te nogi rozprostować i siebie.
Już cię ciągnie na wolność?
Nie, ja muszę się zorganizować. Bo mnie nogi bolą i ja nie będę siedział na dupie jak ten ciul. No. Pierdolę takie siedzenie.
Żeby ci chuchnął. Chuchnął, bo coś dziwne jest.
Będę siedział jak ten ciul. Co to ma?
Bombę.
No.
Podłącz.
To jest dobre.
Tu, do tego.
A jak to nie działa, idę z tym. No nie działa, no co.
A nie działa.
Ja gotuję, to odłączam, gotuję sobie w czajniku. Bo chciałem podłączyć i chuja działa.
Podłączyłeś tam? Zobacz.
A nie wiem, może spróbować.
No nie będzie ci widać, zobacz. Tu.
Może spróbować, nie? No nie wiem, no. Przecież tam na robocie też nie działał. No.
Bu!
No. Ale mam zgagę. O chuj. Bo ja nie działam. Mówię ci, że do dupy jest. Przecież my na robocie pożyczali ten.
To weź drugi, tam jest. O który z nich nie działał.
No to ten nie działa.
Daj to, idź. Przynieś od razu ten.
Do kitu jest, widzisz.
Jak ja to podłączyłem na 2 sekundy i ciepło było.
No bo to jest dmuchawa, to jest, wiesz, ciepła. No.
No, to jest dmuchawa, to wie. O nie, nie ma daleko. Ale
Cieplutko, co?
co?
Cieplutko.
No. Chuj.
Przynieś ten, piankę.
Co? No, trochę to trzeba ten wziąć, żeby styropian złapać. No.
Przynieś.
No taśmę trzeba wziąć. Co on pierdoli? Głupoty gada jakieś.
Pokaż dychę.
No 3,60 mi zostało bezalkoholowe. Kupiłem, bo mnie wkurwia te siedzenie. No ja.
Już teraz z tą farerką, widzowie, kupiłem mu taką.
Co?
Przecież to chwilę i będzie tu gorąco jak
No. Ja bym chciał wypić, to bym se tu kupił u tatka flachę i tyle.
Teraz będzie cieplutko.
Tak gadasz. Głupoty. A masz czym to połapać? Ja tam będziesz przyklejał.
No a co będę kurwa wydało pieniądze, jak to jest garaż? Ja zrobiłem u siebie na piankę i do tej pory nie mogę wyrwać.
To ja wiem, no, pianką.
Możesz wstać?
<laughs> Co?
Możesz wstać na 3 minuty?
Mogę, no co mam nie wstać?
To rozpakuj to.
No cię chyba pojebało całkiem. No, lepiej chodzę, bo te nogi już zdrowieją, a ja muszę chodzić. Nie mogę tak siedzieć,
Zobaczysz, jaka będzie różnica.
bo mi się zanudził, co?
Różnica będzie z tą farerką po tygodniu.
A później łażę taki, wiesz, jak nic nie robię, to połamany, nie mam siły. Ja muszę robić cokolwiek.
Ciągnie go na wolność już.
Co?
Już go ciągnie na wolność. Już by się napił.
Jakbym chciał, to bym tu do tatka na pogoń skoczył. Tu mam 10 minut piechotą.
Chyba do tarki.
Co?
Chyba do tarki.
No po chuj do tarki. Pójdę, co ja będę robił u tarki? Nie wiesz? U tarki. No ja piątkę kupię. Piątka to jest piątka, nie?
No będzie przyciąć delikatnie.
No.
Troszkę jakiegoś noża.
Tak nie pionowo po dwa?
Tak? Ty no.
No ja.
Tak będzie w sam raz.
Po dwa, no. I pierdoła jedna.
Przytrzymaj ją tu. Dawaj.
No.
Trzymaj to. Albo nie, bo to nie nagra.
Lepiej Kuźwa.
Już działa? Nie?
Kurwa. No i tyle.
Na płasko bardziej. Tak nie otworzył.
No dobra, wiem, o co chodzi. Dawaj, to nie zleci, no coś. No i dobra, starczy. O kurwa.
Dobra.
O kuźwa. O.
Teraz w ten.
Ja.
Trzymaj to. To tak, żeby obróć tak, żeby nie było widać.
Kurwa jeszcze. Kurwa.
Czekaj, tutaj dam trochę
Dobra, dobra, schwyci, nie martw się.
Dawaj, drugi kawałek.
Musi chwycić. Łaskę nie robi.
Kurwa, jeszcze w to weszłem, wiedziałem.
No to co, robocze masz to. Kachelkę trzeba było wziąć.
No, mi się to ten.
Dobra. Starczy te, dużo się nie daje, bo wystarczy, wiesz. Kurwa te ręce. Kurwa masz życie. Łofermo, no.
No dobrze, dobrze, jest tak i przyłóż.
No dobra, tu nie docinaj. Tu weź po dwa i tyle. Na dole się dopnie, już będzie cieplej.
Grzesiek, Grzesiek, patrz.
No. Już będzie cieplej, no. Kurwa, widzisz? A, idę, idę.
Trzeba to ten.
Tak na szybko, kurwa.
Kliny by się trzeba było zrobić tam z czegoś.
Co? A, kurwa.
To musi złapać, bo ja też robiłem u siebie, jak złapało, to już nie puściło.
No. Kurwa, nie złapię do chuja. No dobrze.
No widzowie, już tutaj Grzesiu skończył.
Czekaj, się odleję, bo mi się rację.
Jeszcze tylko trzeba jutro kupić.
Te piwo, kuba, bezalkoholowe też działa jak chuj.
Jedną trzeba kupić, podokładać.
Lać się chce jak chuj, co?
Podokładać, wyszczelnić. I zawsze będzie cieplej. Farerkę mu kupiłem.
No.
Już jest różnica straszna.
A gdzie ty ją kupił?
W sklepie.
No widzisz,
Daje ładnie, co? Nawet jak położysz koło siebie teraz, to będzie ci wiało inaczej.
no. O kurwa.
Wiecie widzowie, ja się staram wszystko. Robię to wszystko, a pewnie za parę dni Grzesiu będzie poleci!
Gdzie polecę?
Ale garaż mi się sprzyda i tak, i tak.
No, to i tak. Co będzie? Idź. Wiesz, czym się bym nazywał? No. I ci powiedział.
Ja już mu powiedziałem, że jak spierdoli, to już radzi sobie sam. Ja sobie tylko, wiesz, podjadę tam, gdzie będzie, podnagram sobie i tyle. Już mu na pewno nie pomogę. Z tego, co ja go wyciągłem, chłopie, to w życiu bym tego...
No. On tak pierdoli, bo on myśli, że ja jestem zyzowaty.
W życiu bym nie robił tego drugi raz.
Albo tuptuś, że pierdolił wszystko. Damian to jeszcze był trochę mądry, ale to jest na krótką metę.
A ty, kurwa, jesteś na dole.
On nie musiał wypić, Damian, to zajebał. To musiał uprzeć i nie pić i chuj. A tak to życie stracił. To jest picie. Kurwa.
Czuj?
No, niestety.
Padaczki dostał, a później chlał i chuj. Dostał drugi raz, a mnie nie było, no i chuj. I poszedł.
Wiesz, Grzesiu, jak będziesz się kręcił po pogoni, to cię może drapnąć.
Kto?
No a kto?
Kto?
Łukasz.
Ale on nie wiem, czy on mieszka na Pogoni.
A, mieszka chyba w śmietniku.
Chuj, gdzie on mieszka. Na Pogoni.
Dobra, jeszcze chwilę i pójdziemy.
O chuj. Weź mi ustaw, bo fajnie ustawiłem antenę.
A co dalej? Są te... No właśnie, to weź co naciśnij.
Odsunąłem go trochę.
Na szybko. Siądzę tu, a ty weź daj szukanie, może znajdzie nowe.
Może antena się złapie. No weź, bo ja szukałem i popierdoliło mi się.
A masz pilot.
Musiałem zlikwidować. No bo nie mogłem wejść.
No to jest niemożliwe, że znalazł ten, ale...
Wziąłem w ustawienia, weszłem, ale mi później popierdoliło się coś. No to jest tak, jak człowiek nie miał długo ten telewizora i nie umie sobie ustawić.
Nie, tu, tu. Teraz bok. Jeszcze raz. Tu chyba. Nie, ręczne wyszukiwanie, nie. Auto wyszukiwanie.
Auto wyszukiwanie, no. No. No mam wam mówię, że poleci.
O, patrz. Dzisiaj, kurde, od razu 12 kanałów.
No, bo antenę zmieniłem telewizor, odsunąłem, trochę pokombinowałem tam. I lepiej grało.
Daj do góry. Do góry.
Nie, znajdzie to, co ma znaleźć, to znajdzie. Pamiętam, my byli w hotelu, tam nie mógł złapać kanału, bo roztegotali i tyle.
Poczekaj, a to się wczoraj nie świeciło, a teraz się świeci. Na razie jest tylko 12, ale nie ma tych podstawowych.
Będą.
O, 6 w kieszeni.
No. No to mi zostało.
Wczoraj miał całą dychę, dzisiaj już nie ma.
Ile mi zostało? Te piwo kurwa drogie jak chuj jest. Daj spokój.
O, jest, bo jest, chyba twoje te.
Ponad 4. Co jest?
Ale na razie nie ma znowu pulsa, tylko jest Polsat.
No i co? Grunt, co jest.
Dobra widzowie, bo muszę jechać jeszcze kupić na obiad. Zostawcie łapę, suba, jutro wam nagram coś dłuższego.
A, na jaki obiad?